No to wreszcie już się nie mogę doczekać. Dzisiaj uczę Kena jeździć na wrotkach. Dopiero co się poznaliśmy, no ale... No cóż, wrotki to dobra wymówka, przynajmniej go lepiej poznam. Będziemy mogli wspólnie pojeździć, razem spędzimy czas. O, może nawet mnie gdzieś później zaprosi. O matko, byłoby tak cudownie, tylko on chyba jeszcze mnie wystarczająco nie lubi. Takie mam tylko wrażenie, tak mi się wydaje. To się musi zmienić, no koniecznie musi, ja go już tak kocham. No to hej. I co, od czego zaczynamy? Co na tych wrotkach jest takiego ważnego? Wiesz, no ja nigdy nie jeździłem, więc obiecaj, że się nie będziesz ze mnie śmiała. Tak no, niezbyt jestem utalentowany, jeśli chodzi o wrotki i, i rolki, łyżwy też i w sumie wszystkie takie niebezpieczne sporty, ale za to, jakie mam muskuły! Cały czas ćwiczę, więc na pewno dam sobie radę. Wow, jakie on ma muskuły, jest niesamowity. O, już widzę, jak będziemy razem ćwiczyć i jeździć na wrotkach i będzie tak wspaniale. O, wow, no to kiedy ta nasza randka? No niech już będzie, niech mnie gdzieś zaprosi. Przecież wyglądam dzisiaj ślicznie. Czemu mu się jeszcze nie podobam? No czemu? Może nie widział, jak błyszczy mi się sukienka. Tak, lepiej niech popatrzy, niech zobaczy, jak jeżdżę na wrotkach. No to muszę uruchomić moją magiczną spódnicę, bo inaczej nawet mnie nie zauważy. Wow! Uhu! I od razu jestem w lepszym humorze. No, tak to można jeździć. O nie, jaki niefart. Czemu ona musi tak dobrze jeździć na tych wrotkach? Nie mogłaby, tak jak wszystkie dziewczyny, chodzić na siłownię i jeździć na rowerku, czy tam, nie wiem, podciągać się, robić przewroty, czy coś. A ona nie, muszą być te wrotki. Przecież ja nie umiem jeździć na wrotkach, no. I teraz nawet nie mam czym jej zaimponować. Zostały mi tylko moje mięśnie. Oby się przewróciła, to będę mógł ją chociaż podnieść. No to Ken, e, wiesz, jeśli chodzi o podstawy, to powinieneś wiedzieć, że musisz być wyprostowany. Nie możesz się za bardzo nachylać do przodu, jak jeździsz na wrotkach, bo spadniesz. Albo nabierzesz zbyt dużej prędkości, a na początek to raczej, wiesz, niewskazane, bo jeszcze się przewrócisz. Chociaż jestem pewna, że się nie przewrócisz. Ty masz tyle siły, że na pewno byś się nie przewrócił. No to spójrz, jak ja jeżdżę. Chcesz najpierw popatrzeć, co? Yy, wiesz co, yy, no ja w sumie nie jestem tak zaawansowany w tym jeżdżeniu, ale może najpierw bym pojeździł trochę z tobą, nabrałbym takiej większej pewności i myślę, że szybciej bym się nauczył, lepiej by mi to szło. No i nie ukrywam, byłoby przyjemniej.
Przyjemniej? Powiedziałeś, że przyjemniej jest jeździć ze mną? O, to niesamowite. No dobrze, no to co? Może najpierw pojeździmy razem, chwycę cię za rękę i będziemy razem szusować po torze. No to co? Chodź ze mną i zaczynamy. No to zaczynamy. Najpierw trochę do przodu, widzisz, lekko się pochylasz, świetnie. Teraz do tyłu i jedziemy dalej. Jej, dobrze ci idzie, Ken. Jak na początki, to powiem ci, że całkiem szybko się uczysz. Eee, wow. Poczekaj, no nie tak szybko. Znaczy, tempo jest dobre, ale no moment, wiesz, ja muszę, muszę jednak jeszcze poćwiczyć. Pewnie, wiesz, możemy nawet przyjść jeszcze kiedyś drugi raz. Nauczysz się więcej, zobaczysz, będzie coraz lepiej ci szło, jak będziesz tak sobie ćwiczył. No, obrotów to cię na razie nie będę uczyć, ale sama jazda już jest lepiej. Dzięki, księżniczko. Na pewno się do ciebie zgłoszę. E, wiesz, dzięki. Chciałem ci naprawdę podziękować, że nauczyłaś mnie jeździć na wrotkach. Może jeszcze nie jestem w tym najlepszy, no ale myślę, że jeszcze trochę pracy. Parę spotkań i na, pre- i na pewno będę w tym już znacznie lepszy. Och, no co ty, Ken? Wiem, mówiłam ci już, że robisz naprawdę duże postępy. Aż miło patrzeć. Naprawdę miło jest patrzeć, jak się tak szybko uczysz. Mm, dzięki. No to może jeszcze byś mi pokazała, jak ty jeździsz, co? Jak ja jeżdżę? Naprawdę chcesz zobaczyć, jak jeżdżę? Y, no, pewnie, że tak. Podobno jesteś w tym najlepsza. Och, no dobrze, skoro już tak bardzo chcesz zobaczyć, jak jeżdżę, to nie ma problemu. Ja w końcu kocham wrotki, uwielbiam na nich jeździć i naprawdę jestem w tym dobra. No to pokażę Ci, trochę się tam poduczyłam. No to patrz, zobacz, to są te same kroki, które ćwiczyłam z Tobą, tylko ja je robię trochę szybciej. Potrafię jeździć o tak, a także robić obroty. Wow! Mówiłam Ci, że kocham taką jazdę. Jej! I obrót na jednej nodze. Woohoo! Wreszcie! Czuję się jak ryba w wodzie. Kocham wrotki i zobaczysz, że Ty też je pokochasz, bo wrotki są niesamowite. Wow, ale ona jeździ. Widać, że ma naprawdę talent. To nieprawdopodobne, jak można zrobić obrót na tych czterech kółkach, takich małych w dodatku, malutkich kółeczkach. Ale jednak dała radę. No, muszę przyznać, jestem pod wrażeniem. No to, hmm, jak ja mam ją teraz gdzieś zaprosić? Może nie będę zwlekał, od razu zapytam, jak prawdziwy mężczyzna. No to jak, Ken, podobało Ci się? Pewnie, że tak. Wiesz, naprawdę jesteś najlepsza. Nie dziwię się, czemu Barbie tyle o tobie opowiadała. Ach, no co ty, po prostu dużo ćwiczyłam, no i chyba bardzo to lubię, to dlatego jestem w tym taka dobra. No, naprawdę to widać, trzeba przyznać.
Wiesz, Ken, może jakbyś potrzebował jeszcze kiedyś lekcji, to zawsze możesz do mnie wpaść. Pamiętaj, z chęcią cię trochę pouczę, wiesz. Bardzo szybko się uczysz, aż miło było mi prowadzić te krótkie zajęcia. Ym, wiesz co, ja mam chyba jednak inny pomysł. Te wrotki są naprawdę super, ale wydaje mi się, że jednak w ramach podziękowania powinienem cię gdzieś zaprosić. Serio? No co ty, nie musisz robić tego na siłę, wiesz, no bez przesady, to w końcu tylko taka drobna porada, krótkie zajęcia, było naprawdę super, no ale jeśli nalegasz, no to wiesz. No jasne, że nalegam, przecież poświęciłaś mi naprawdę dużo czasu i poza tym nauczyłem się czegoś nowego. To co, może byśmy gdzieś poszli razem? Razem? On naprawdę powiedział razem? No nie wierzę, wreszcie się tego doczekałam. Już myślałam, że jest taki beznadziejny i mnie nigdzie nie zaprosi, ale jednak zaprosił mnie, juhu! No to teraz tylko niech wreszcie zada to pytanie i wiadomo, że się zgodzę, ale nie od razu przecież, tak nie wolno. To, to co mówiłeś o tym wyjściu razem? No, tak sobie pomyślałem, że moglibyśmy gdzieś wyskoczyć, jeśli co prawda chcesz, bo jak nie, to nic na siłę, ale byłoby bardzo miło, gdybyś jednak się zgodziła. Pewnie, że tak, wiesz, możemy iść, no to gdzie byś chciał pójść? W sumie dla mnie nie jest to ważne, gdzie pójdę, ważne, że pójdę z tobą. Och, to takie słodkie, Ken. No dobrze, to może po prostu umówmy się na piątek i wtedy podejmiemy decyzję. Co ty na to? No, brzmi świetnie. No to super. To widzimy się w piątek. To do piątku, Ken. Pa, pa!